Jak wchodzę se na pętlę, to teatrzyk się kończy. Zabiłem tyle traków, że aż wysłali list gończy. To klimat tych trzepaków, małolatów i braków. Bezpruderyjne warunki nie szczędzą nam tu tematów, ej. Nomenklatura, nomen omen, klatek kultura. Jak jesteś burak, to chowaj się w kapturach u nas. Na afisz tutaj się pchać, to jak pod muszkę wsuwać. Ludzi nie zmienisz, nie próbuj, oni nie chcą słuchać. Tyle rzeczy w życiu zepsułem, że mogę napisać elaborat brudnych sumień. I nie dziwne, jak se myślę w sumie, taki temperament jak gorącej wody strumień, ej. Tyle rzeczy siedzi mi w głowie, że ci nigdy nie opowiem, bowiem, że nie dotrze. Ale wierz mi, no musisz mi uwierzyć, bo inaczej moje teksty wezmą tu za jakiś sennik, ej. Spójrz w gwiazdy na niebie, jak się przebijesz przez ziemię, to zobaczysz tam i siebie. Ej, rozsiane jak stwardnienie, szukaj w nich inspiracji, jak czujesz ograniczenie. O, to sfera sakrum, profanum to pełne kieszenie. Wolę coś wiedzieć, zamiast pustym groszem śmierdzieć. Fundamenty wartości, każdy ma odmienne. Jak wchodzisz do świątyni, szykuj obuwie zamienne. To era podziemia i mrocznego plemienia. Mienia nie ma, czas zabierać co nam się należy, bo to nic nie zmienia. Ta ziemia nie da nic ci, jak se nie wyżebrasz. Carlos Panamera ciągnie życie w przód jak kierat. Rzucam trójki śladami Parkera. Piłka to wersy, a kosz to właśnie scena. Nikt nie ma z górki, to prawo ciążenia. Nie jesteśmy Newtonami, żeby coś w tej kwestii zmieniać, ej. Tyle rzeczy w życiu zepsułem, że mogę napisać elaborat brudnych sumień. I nie dziwne, jak se myślę w sumie, taki temperament jak gorącej wody strumień, ej. Tyle rzeczy siedzi mi w głowie, że ci nigdy nie opowiem, bowiem, że nie dotrze. Ale wierz mi, no musisz mi uwierzyć, bo inaczej moje teksty wezmą tu za jakiś sennik. Hej.